To czytanie, które przychodzi dzisiaj z księgi proroka Izajasza, jest zatytułowane Na Chrystusie spocznie Duch Pański. I słyszeliśmy ten początek, myślę taki znany. Wyrośnie różdżka z pnia Jessego, wypuści się odrośl z jego korzeni i spocznie na niej Duch Pański. I są wymienione wszystkie dary, które ten Duch pragnie przynieść. I my chcemy to widzieć właśnie w Jezusie Chrystusie, który przyszedł i który przyniósł te wszystkie dary nam. Myślę właśnie ten drobny gest, który czynimy, przychodząc z tymi lampionami, jest tym wołaniem: Boże, jesteśmy w ciemnościach, rozświetl nas, podaruj nam to światło. Jest piękne to, że możemy to przeżywać też, natura nam to pomaga. No, dawniej to właśnie jak się szło do kościoła na tę mszę poranną, to ten lampion też służył jako to, co miało rozświetlać drogę. Dzisiaj mamy elektryczność w miastach, jest trochę inaczej, ale to był ten gest, że żeby dojść, potrzebuję tego światła. I my, myślę, w takim geście pokornym chcemy mówić: potrzebujemy światła, potrzebujemy Ciebie, Boże. Dlaczego? Bo się gubimy, bo jesteśmy w ciemności, bo jakoś nie radzimy sobie z tą sytuacją, która jest w nas. I jest przepiękny fragment, który też usłyszeliśmy w drugiej części tego czytania, co Bóg pragnie uczynić w nas, ale co też już uczynił. I tak słyszeliśmy. Wtedy wilk zamieszka z barankiem, pantera z koźlęciem razem leżeć będą, ciele i lew paść się będą pospołu. Są bardzo ciekawe zestawienia tych zwierząt. Mianowicie zawsze są zestawione dwa zwierzęta. Jedno, które je drugie, które zjada, pożera. Prawda? Wilk pożera baranki, pantera pożera koźlęcia, lew pożera ciele.
I teraz Jezus Chrystus właśnie przyszedł i dokonał już tego. To się w Nim dokonało, że są możliwe takie cuda. Oczywiście my chcemy to widzieć jako pewien obraz. Nie chodzi o to, żeby teraz lew nie jadł cielaka, ale <laughs> chodzi o to, żebyśmy my się nie pożerali w naszych domach nawzajem. Dlaczego się pożeramy? Bo jesteśmy głodni. Jesteśmy wszyscy wygłodniali miłości, akceptacji, zrozumienia, żeby ktoś nas docenił, ukochał, powiedział, <laughs> jacy jesteśmy wspaniali. I jak tego nie doświadczamy, to chodzimy i pożeramy. Usiłujemy wydrzeć z drugiego człowieka to, czego nam nie daje. A drugi człowiek jest takim samym biedaczkiem jak my. I się okazuje, że spotykają się takie dwa lwy w domu i chcą się nawzajem pożerać. I teraz przychodzi Jezus Chrystus, żeby podarować nam swego ducha, żeby dotknąć naszych serc, też żeby nas nasycić sobą, swoją miłością. I dlatego powiedziałem, że to już się dokonało, a jeszcze chce się dokonać. Już się dokonało w Jezusie Chrystusie, w Nim. Zobaczcie, to jest niesamowite. My się przygotowujemy do Bożego Narodzenia, choć w tej pierwszej części Adwentu też chcemy w sposób szczególny przygotowywać się na paruzję, czyli na powtórne przyjście Chrystusa, które chcemy wołać: Maranata, przyjdź, Panie. Ale właśnie co my chcemy kontemplować? Właśnie, że Bóg wszedł w ludzką naturę, to znaczy w twoją i moją. Czyli to już się dokonało, że właśnie to pojednanie w ludzkiej naturze, to uzdrowienie ludzkiej natury dokonało się w Jezusie. I teraz z jednej strony się dokonało, a z drugiej strony Bóg chce tego dokonać w nas, w tobie i we mnie. Żeby ten cud Bożego Narodzenia dokonał się w naszych sercach. I dlatego przychodzi Eucharystia z tym Słowem, które jest Słowem Boga, czyli może przemieniać nasze serca. I przychodzi Eucharystia z ciałem naszego Pana Jezusa Chrystusa, który chce wchodzić w nas, podarować nam siebie właśnie, żeby to Słowo mogło się wypełnić. I niech tak się stanie. Niech ono się wypełni. Amen.